Siema, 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 góral jak leci. Spoko, mam zdrowe dzieci, duchy są ze mną, słońce nade mną świeci. Kopię nory jak krecik, kulam swój kabarecik, a w telewizji wciąż jacyś dziwni faceci. Stań na momencik, poczuj, ziemia się kręci wokół własnej osi, wokół gwiazdy pędzi, a ta wiruje wokół galaktyki. O Boże, dokąd tak nam, a może daj nam trochę muzyki. Szalony raj, trasą wyścig po wyniki, gdzie gnamy, żeby być kimś, gnamy, by nie być nikim, gnamy, by gnać. Niby na migi, niby, niby tak, nigdy nie schodzimy z naszej drogi, no bo niby jak gramy, by grać, tego nie wiesz już też. Pytał z budki sufler, jak na imię tej grze. Miliardy istnień, każdy ścieżkę swą ma, choć wszyscy idą razem, to każdy idzie sam. Poczuj, ziemia się kręci wokół własnej osi, wokół gwiazdy pędzi. Zasłuchani w muzie, jedziemy na luzie. Poczuj, ziemia się kręci wokół własnej osi, wokół gwiazdy pędzi, a ta wiruje wokół galaktyki. O Boże, dokąd tak nam, a może daj nam trochę muzyki. Kres drogi, mufloń albo ogień, choć to Myslovitz. Ja jak zakopałem boso nogi, pójdę daleko, ujdę, bo wierzę w prawdę, nie pójdę. Wyjmuję strzałę, nabijam trójkę, bo szyję krój ten razem z moimi duchami, a liście szeleszczą pod moimi nogami, bo ludzie koty chodzą własnymi drogami, są fani, w buszu znani, każdy z nich ma parę uszu za plecami. Wyluzowani, blues nie nagrani, zasłuchani w muzie, jedziemy na luzie. Logo na bluzie mam własne, choć mieszkanie mam ciasne. Ta flaga wciąż powiewa nad miastem. Pan szesnastek, czwórek i ósemek. Wychwalam swoją ziemię i pierdolę ściemę. I nawet kiedy będę sam, nie będzie ze mną nikogo, będę szedł swoją drogą. Własnymi drogami pójdę daleko, ujdę, bo własnymi drogami pójdę daleko, ujdę, bo wierzę w prawdę. Własnymi drogami pójdę daleko, ujdę, bo własnymi drogami słyszę fani, bo słońce nade mną świeci. Mam zdrowe dzieci, nawet kiedy będę sam, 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 nawet kiedy będę sam.